Cezary Żak ma 12 lat starszego brata. To znana postać telewizyjna. Cezary Żak to bez wątpienia jeden z najbardziej znanych i lubianych aktorów w Polsce. Telewidzowie uwielbiają go, chociażby za rolę w Ranczu czy Miodowych Latach. Niewiele osób wie, ale artysta ma równie znanego brata. To dobrze znany satyryk. Cezary Żak jest znany przede wszystkim z ról komediowych. Telewidzowie mogą kojarzyć go nie tylko z seriali, ale i filmów, takich jak na przykład Zróbmy sobie wnuka. Tadeusz Drozda znany jest m.in. z takich programów, jak Śmiechu Warte, a także Herbatka u Tadka. Komik jest również autorem tekstów. Niewiele osób wie, że to właśnie on napisał utwór pod tytułem Parostatek śpiewany niegdyś przez Krzysztofa Krawczyka. Cezary Żak ma znanego brata. Widzowie doskonale go znają. W 1949 roku urodził się Tadeusz Drozda. Znany satyryk jest ciotecznym bratem aktora Cezarego Żaka. Ich matki to rodzone siostry. Obaj panowie urodzili się w Brzegu Dolnym na Śląsku. Matka Tadeusza Drozdy, Janina z domu Błęko, zmarła wcześnie, więc trafił on pod opiekę matki Cezarego Żaka. Ponoć zawsze dogadywali się fantastycznie i mieli ze sobą silną więź. W jednym z wywiadów Tadeusz Drozda mówił: Moja rodzona mama zmarła wcześnie. Potem opiekowała się, tak można powiedzieć, nami mama Czarka. I to ona była moją mamą. Choć wychowywali się razem, nie mieli wspólnych planów na przyszłość. Cezary Żak niemal od zawsze marzył o tym, aby zostać aktorem i ukończył studia aktorskie we Wrocławiu. Tadeusz Drozda zaś zdobył tytuł inżyniera elektryka od wysokich napięć, choć nie pracował w zawodzie. Dopiero później zaczął występować na scenie. Prywatnie obaj bracia od lat są w stałych, szczęśliwych związkach. Tadeusz Drozda od ponad pół wieku jest mężem swojej licealnej miłości, Ewy. Para doczekała się trzech córek. Cezary Żak od 38 lat związany jest z Katarzyną, z którą ma dwie córki.